Witajcie widzowie, cośrodowe nasze spotkanie rajdowe zaczynamy od podsumowania pierwszej tegorocznej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Europy rajdu Elmot, rajdu Świdnickiego, popularnego Elmotu. Rajd rozgrywany był w ten sam weekend co rajd Chorwacji. Wszystko zaczęło się od odcinka testowego, na którym najszybsi byli Sylwester Płachytka i Jakub Gerber. Tuż za nimi Grzegorz Grzyb z Adamem Biniędą i Jarosław i Marcin Szejowie. Bardzo, bardzo ciasno. W sobotę po południu rozegrano 4 odcinki specjalne, w tym kultowy Walim jechany właśnie z Walimia do Rościszowa, czyli od dołu, i dwie próby w Świdnicy. Tak jak testowy na pierwszym OS-ie najszybszy był Płachytka. Przed rokiem na pierwszej próbie rajd był ostatnim odcinkiem dla Grzegorza Grzyba. Tym razem krawężniki nie były łaskawe dla Marka Tempele i jego DS3 R5. Zatem już jedna z R5 odpadła na pierwszym OS-ie. Na drugim odcinku odpadli z kolei Łukasz i Tomasz Kotarbowie, którzy na pierwszej próbie mieli czwarty czas, zatem zapowiadała się walka w czołówce. Próbę wygrał Grzesiek Grzyb i mocno zbliżył się do Płachytki, którego po trzecim odcinku specjalnym ostatecznie wyprzedził i już tego prowadzenia do końca rajdu nie oddał, co nie znaczy, że miał łatwe zwycięstwo. Tego dnia mieliśmy jeszcze jednych zwycięzców. Ostatnią próbę wygrali Jarosław i Marcin Szejowie, którzy jednak z powodu kłopotów na drugiej próbie mieli ponad 40 sekund straty. Niedziela to już klasyczny Elmot, 3 pętle po 3 odcinki specjalne, 9 prób w sumie, także całkiem sporo. Mocno zaczęli Grzyb z Biniędą, wygrywać zaczęli odcinki, oddalać się na tym prowadzeniu. Blisko cały czas byli Szejowie podium OS-owego i odrabiali straty w generalce. W czołówce też był Dariusz Poloński z Łukaszem Sitkiem. Niestety na koniec pętli musieli oddać najniższy stopień podium gościom z ERC, Martinowi Sesksowi i Renardowi Francisowi. Grzesiek z Adamem kontynuowali swoją dominację podczas drugiej pętli, która pechowa właśnie była dla Polońskiego i Sitka. Oni odpadli z rywalizacji. Drugi przejazd kultowego Walimia dał nam kolejnego OS-owego zwycięzcę, tym razem Łukasz Biśkiniewicz z Danielem Siatkowskim. Zatem, tak jak widzicie, jesteśmy już fakt, zbliżamy się do końca rajdu, jeszcze zostało nam półtorej pętli, ale mamy bardzo wielu zwycięzców OS-owych. Cały czas względnie nieduże różnice w czołówce. Wydawać by się mogło w takim razie, że mamy poustawiony rajd, ale cały czas właśnie te różnice. Tak naprawdę jeden kapeć, jakiś jeden błąd i już by się to wszystko mogło wywrócić do góry nogami. Cały czas Szejowie też wygrywali, wygrali jeszcze dwa odcinki w sobotę, znaczy w niedzielę kolejne, więc też tych zwycięstw trochę mieli i też widać było, że czas jest świetny. W ostateczności na mecie pierwszą rundę rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski 2023 wygrywa Grzegorz Grzyb z Adamem Biniędą. Dla Grześka to jest piąte zwycięstwo w Świdnicy, czym wyrównuje rekord z kultowych zawodników Marlboro, świętej pamięci Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza. Obaj panowie wygrywali w Świdnicy pięciokrotnie. I jednocześnie odnoszenie się do tego, że to jest piąte zwycięstwo w Świdnicy, podkreśla to, co ja wielokrotnie mówię, to jest rajd Elmot. Rajd może nie nosi już kultowej nazwy Elmot, chociaż dla kibiców to zawsze będzie Elmot, dla tych kibiców, którzy pamiętają tego Elmota z lat 90. zwłaszcza, czy nawet wcześniejszych. Natomiast Sam fakt odnoszenia się do zwycięstw Mariana i Janusza oznacza, że mamy do czynienia z ciągłością kultowego rajdu Elmot rozgrywanego w Świdnicy i jej okolicach. Niecałe 15 sekund za nimi do mety docierają Sylwester Płachytka z nowym dla siebie pilotem Jakubem Gerberem. Podium kompletują ze stratą 45 sekund do Grześka goście z ERC Martin Sesk z Rena Francisem, a walkę z nimi podejmowali przez cały weekend Łukasz Biśkiniewicz z Danielem Siatkowskim, którzy ostatecznie są zaledwie 8,5 sekundy za podium. Zatem naprawdę niezła jazda. Brawurowo odrabiający straty Szejowie ostatecznie kończą rajd na piątym miejscu, dopisują do tego 3 punkty za Power Stage za trzecie miejsce. Ostatecznie dodatkowe punkty padają łupem Płachytki, Sesksa, Szei, Grzyba i Biśkiniewicza. To jest top 5 ostatniego odcinka specjalnego. Te rozgrywki na odcinkach specjalnych dają nam ostatecznie po pierwszej rundzie Mistrzostw Polski Grzegorz Grzyb z Adamem Biniędą mają 3 punkty przewagi nad Płachytką i Gerberem. Ci z kolei są 4 punkty przed Sesksem i Francisem. Ciekawe, czy Łotysze odwiedzą jeszcze Polskę w tym roku. Biśkiniewicz z Siatkowskim są na czwartym, a i Szejowie też na czwartym miejscu. Przy czym klasyfikowani są tak jakby niżej, mają po 20 punktów, ale z uwagi na wyższe miejsce w rajdzie, no to właśnie Biśkiniewicz z Siatkowskim są jako czwarci klasyfikowani, a Szejowie jako piąci. Teraz rajdowe Mistrzostwa Polski przenoszą się na Mazury. Rajd Polski jest drugą eliminacją, a potem jeszcze jest rajd Podlaski, zatem dwa rajdy szutrowe z rzędu. I potem już pojedziemy na asfalty Małopolski, na co ja bardzo czekam. Spotkałem się z opinią, nawet jeszcze podczas samego rajdu, że nudny ten rajd. No ale ja się nie mogę zgodzić, no bo mamy 5-7 załóg, które są na podium, które walczą o zwycięstwa OS-owe, które są blisko w czołówce. No i to, że cały czas w zasadzie prowadzi jedna załoga, to nie znaczy, że mają łatwo. I uważam, że sam fakt, że zmieniały się cały czas na czele załogi, na czele odcinkowych podiów, to świadczy o tym, że rywalizacja była zacięta, była równa. Poza tym pogoda też sprawiła w niedzielę trochę psikusów, bo kilkakrotnie popadało, trochę było wilgotnych asfaltów, co też wpływało na pewno na kondycję opon, na to, jak sobie zawodnicy z tym radzili. Zobaczymy, co będzie dalej. Niedługo rajd Polski, który też mam nadzieję będzie ciekawy, do czego zresztą odniosę się pod koniec dzisiejszego vloga. Teraz przechodzimy do jeszcze echa rajdu Chorwacji. Na mecie w Zagrzebiu Sebastian Ogier zasugerował, że jego kolejnym startem będzie start w rajdzie Sardynii. W tym momencie, jak pamiętacie z vloga właśnie podsumowującego Chorwację, jeśli nie pamiętacie, to sobie go odwińcie. Sebastian Ogier nadal jest liderem Mistrzostw Świata. Ex aequo z Elfynem Evansem mają po 69 punktów, to znaczy, że Evans będzie otwierał drogę w Portugalii. Natomiast jeżeli Sebastian Ogier wystartuje w Sardynii, to będzie miał szansę pobić kolejny rekord Loeba. Pobił już rekord, który dzierżyli wspólnie zwycięstw w Monte Carlo, teraz to Ogier ma najwięcej tych zwycięstw i to samo stało się w Meksyku, tam też mieli po tyle samo z Loebem i po tyle samo mają zwycięstw na Sardynii. Zatem jeśli Sebastian pojedzie na Sardynii, jeśli by ją wygrał, to będzie trzeci rekord, który <laughs> będzie należał już teraz tylko indywidualnie do młodszego z Sebastianów.
M-Sport Ford zapewnia Tanakowi auto, które nie jest idealne. Fakt, udało się wygrać w Szwecji, udało się teraz dojechać na drugim miejscu. W Monte Carlo, moim zdaniem, ja to będę podkreślał, też wynik był bardzo dobry jak na to, jak mało doświadczenia Sebastian Ott miał w poprzednich 3 latach i to, że był to jego pierwszy start zupełnie nowym autem. Natomiast nie da się ukryć tego, że Puma Rally One ma problemy z niezawodnością. Tych problemów jest sporo. Problemy z usterką układów hydraulicznych, wspomagania, problemy z napędem hybrydowym. Tanak wywalczył ostatecznie to miejsce bardziej swoim talentem na pewno niż niezawodnością samochodu. Ostatecznie jest teraz czwarty w mistrzostwach, też ma bardzo małą stratę, ale ogólnie bardzo wyrównane jest wrc w tym roku. Myślę, że jeżeli M-Sport zbudował samochód, który ma prędkość, bo to jest niewątpliwe, ten samochód ma prędkość, a to jest podstawa. Zawsze się mówiło, że tworząc nową rajdówkę najważniejsze, żeby była szybka, bo niezawodność da się dopracować, a urywać dziesiąte części sekundy na kilometrze już niekoniecznie. Zatem miejmy nadzieję, że M-Sport poradzi sobie z problemami i Ott będzie mógł walczyć o swój drugi mistrzowski tytuł w dalszej części sezonu. Teraz dwa słowa o Chrisie Meeke. Chris Meeke zajmie miejsce Craiga Breena w portugalskim zespole Hyundai'a. Irlandczyk był związany z Hyundaiem na ten sezon właśnie w Portugalii, na starty w Mistrzostwach Portugalii, okazjonalne starty w Mistrzostwach Europy w ramach dodatkowego swojego cyklu rajdowego poza jazdą w fabrycznym zespole Hyundai'a. I portugalski zespół Hyundai'a zaproponował Chrisowi Meeke przejęcie tego kontraktu, kontynuowanie tych startów. Chris Meeke na początku miał wątpliwości, ale doszedł do wniosku, że Craig na pewno by tego chciał, w związku z czym, chcąc go uhonorować, Chris Meeke przejmuje Hyundai'a w portugalskim czempionacie i będzie też startował w rundzie wrc w Portugalii, tej nadchodzącej kolejnej. Na prawym fotelu Chrisa zobaczymy Ola Flone i zawodnicy ci będą zgłoszeni nie tylko w ramach Mistrzostw Portugalii, ale również w wrc2, zatem Chris będzie miał szansę, będzie miał okazję, żeby powalczyć ze starymi kolegami po fachu. Skoda Motorsport, przechodzimy teraz troszkę do innych tematów, dostarczyła 500. Fabię klasy RC2. Od wprowadzenia przez FIA obecnej piramidy rajdowej, już blisko 10 lat temu, Skoda budowała najpierw Fabię R5, potem Fabię Rally2, potem Fabię Rally2 Evo i teraz Fabię RS Rally2. Łącznie tych samochodów jest już 500, czym Skoda zdecydowanie prowadzi, <laughs> jak chodzi o ranking ilości wyprodukowanych rajdówek klasy RC2. Ten 500. egzemplarz to jest Skoda, która trafia do tunera Delta Rally, włoskiego tunera, i będzie tym samochodem jeździł Alberto Battistolli w Mistrzostwach Europy. A trzeba wziąć pod uwagę, że Skoda trochę spóźniła się z samochodem RC2, dlatego że dość długo jeszcze jeździły Skody Super 2000 Fabie i najpierw M-Sport przedstawił Fiestę, zresztą M-Sport zawsze szybko reaguje na te wszystkie zmiany. Potem były PSA, bo był przecież i DS3 R5 i był 208 T16 R5.
Więc było tych samochodów wcześniej trochę, ostatecznie Skoda póki co jest tym benchmarkiem, tym samochodem, do którego wszyscy aspirują. No i zobaczymy, co zrobi Toyota z Yarisem GR Rally 2. Ja liczę na nich bardzo. A jak jesteśmy przy nowych samochodach, to Clio Renault Sport Rally 3, czy w tym momencie Alpine Sport Clio Rally 3 zakończyło proces homologacyjny. Nawet zadebiutowało już na OS-ach, jechało jako auto funkcyjne w jednej z rund Mistrzostw Francji. W tym momencie już można zamawiać ten samochód. Renault chwali się, że ma już ponad 40 zamówień na nową rajdówkę. Samochód ten bazuje na oczywiście aktualnym Clio. Tam przy aerodynamice pomagali specjaliści z zespołu Alpine F1. To już Wam kiedyś wspominałem. Technicznie natomiast Clio dysponuje czterocylindrowym silnikiem 16-zaworowym TCE o mocy 260 koni, 415 Nm momentu obrotowego i moc przekazywana jest oczywiście przez pięciobiegową skrzynię na wszystkie koła. A jak już mówimy o RC2, to zakończmy dzisiejszego vloga informacją na temat rajdu Wysp Kanaryjskich, bowiem pojawiła się lista zgłoszeń do drugiej rundy Mistrzostw Europy tegorocznej, no i naprawdę nie zawodzi. Może nie ma aż tylu gwiazd, ile było w Portugalii na Fafe, ale nadal jest bardzo bogato. O zwycięstwo powalczy ponad 60 załóg, z czego ponad połowa samochodami RC2, w tym m.in. Hayden Paddon z Johnem Kennardem, czyli zwycięzcy z Fafe, Mads Ostberg, Patrick Barf, Efren Llarena, Sara Fernandez, mistrzowie Polski, znowu Tom Kristensson, Andreas Johansson, Andrea Mabellini z Virginią Lenzi, Joan Bonato z Benjaminem Bollandem, czy niedoszły z Fafe zwycięzca Mikko Heikkilä z Samu Valerim. Mikko studzi nastroje, to, że dobrze mu szło w Fafe, nie znaczy, że dobrze mu pójdzie na Kanarach, to jest zupełnie, zupełnie inny rajd. Natomiast na pewno będziemy się przyglądać temu, co Mikko Heikkilä będzie pokazywał. Poza tym o dobrym wyniku na pewno będzie myślał Miklas Csomos, Martin Sesk czy Javier Pardo. I, co dla nas istotne, na Wyspach Kanaryjskich wystartują dwie polskie załogi, Grzegorz Grzyb tym razem z Kubem Wróblem i Jarosław Kołtun z Ireneuszem Pleskotem, zatem też będziemy mieli się komu przyglądać podczas rajdu Wysp Kanaryjskich. To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Mam nadzieję, że były to dla Was ciekawe wiadomości. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrybujcie Moto-Pasje Kamila i do zobaczenia już w najbliższą sobotę, a na majowy weekend przygotowałem specjalny, szczególny test naprawdę wyjątkowego modelu samochodu, kultowego samochodu z gwiazdą na masce. Do zobaczenia.